Cześć, z tej strony NrGeek, witam was w kolejnej recenzji. Zrecenzujemy sobie, o właśnie zobaczycie zaraz, zagramy sobie w Manhunta. Pokazóweczkę sobie pominiemy.
These streets are being patrolled by gangs.
Jakiś intro.
They're scum. Just like you.
Mamy tutaj wrogów, będziemy, no z tego co wiem, to jest bardzo brutalna gra, ale dostałem ją za darmo od, od, od Rockstara dostałem za darmo grę na Steama, także zagramy sobie.
And they're here to hunt you down and cut you up. I'll try to direct you as best I can, but other than that, you're on your own. It's up to you. Okay, are you ready?
Oczywiście laganie zakupiona.
Camera.
Strasznie ciemna ta gra, nie wiem czemu.
Action.
Troszkę, troszkę za ciemna jest. To jest chyba nasza postać, tak? Dobra, dobra. Używaj klawiatury, żeby kontrolować postać, dobrze. O, tu się pojawia H U D chyba. Aha. Strasznie ciemna ta gra, bo za, za ciemna, za ciemna jest. Będę musiał ją troszeczkę rozjaśnić, bo ona jest za ciemna. O, już możemy grać. O, lewym się bije, dobra. Spoko, W A D się chodzi. Ja tam wolę na strzałkach grać, ale to jest szczegół. Dobra, wezmę sobie w opcję Wejda, bo jest za ciemna strasznie ta gra. Tro, troszeczkę sobie tylko rozjaśnię. O, może być, dobra. Jest super, super, teraz może grać. Jest ekstra. O, szur. Oj, czeka. Można go bić? O, jest, oj, jest, jak głośno to. Ja cię pierdolę, ole głośne. Mariolka, ciebie też tak będę pukać. No, dobra, postukam trochę. E, spoko gierka nawet, spoko. Jak za darmo na Steamie, to spoko. Rockstar mi wysłał kodzik, sobie wklepałem, to sobie, no to sobie recenzję zrobię. Dobra, tu mam szczurka. O, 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 da się go zdjęć, o, fajnie. O, to mi się podobało, to już ocenka gry rośnie. To już ocenka gry rośnie, tu mamy kolejnego szczura. O, spierdolił. Ej, wyłaź, kurwa. O, wyszedł, powoli, powoli. A, a, aj, uciekł, kurwa. Dobra, co to jest? O, jakaś, jakaś drweczka. O, już zgniotłem następnego, fajnie, fajnie. Ta już gierka mi się podoba, można zgniatać siury. To jest super, to jest super. Co tu będzie się działo? Zobaczę jeszcze sobie, może zmniejszę jasność. A, nie, może być. Za ciemna będzie ta gra. Idealnie jest. Dobra. O, mamy tutaj draga pierwszego. Jest tutaj, radar pokazuje, mryga, żeby... Aha, tutaj będą się pojawiać wrogowie. Fajnie, super.
God, I stopped talking to myself.
Aha, aha, to w ten sposób wygląda, czyli jak jest pomarańczowo, jas, żółto i czerwono, to znaczy, że będzie bardziej brutalniejsze zabójstwo.
Myself together.
Dobra. Czyli trzeba się do niego pewnie zakraść i go zabić, tak? Tak czytałem w instrukcji. Dobra. No już niech minie, niech minie to, kurwa. No ile to będzie? Dobra, wiem, no dobra, już, no. Ja pierdolę. O, dobra, możemy grać. Powoli się zaczaję do niego, zaczaję tutaj. Na spokojnie, powoli. Dopychać do końca.
O, koleżka sobie już... O, poczekamy, poczekamy. Koleżka sobie tutaj gwiżdże, ale już za długo nie pogwiżdże, kurwa. I o ja pierdolę, o jest, o matko, o ja pierdolę. O matko, Jezus, mat, nie wiedziałem, że taki brutalny jest. Ja cię, ja nie wiem, czy to mogę na YouTubie pokazać, czy po jajkach go przekopię trochę. Hadzia, hadzia, dobrze. Przekopać po jajkach skurwysyna. Dobra, co dalej, co my tu mamy? Kolejna zrywka z Biedronki. Okej. Okay. Kurwa, na moim serwerze coś tam energikowcy piszą i zapomniałem włączyć Discorda. Tam szpin na energikowcach piszą jakieś zjeby. A będę ich potem banować. Dobra, nieważne. Tutaj możemy się schować. Czyli jak jest na niebiesko ikonka, to znaczy, że jesteśmy schowani. Dobra, czekamy na wroga. Zobaczymy, co będzie dalej się w gierce działo. Będzie pewnie ciekawia. Już się nie mogę doczekać. Także widzowie, no to jest dobra gierka, dobra gierka. Już mi się bardzo podoba. Idzie kolejny wróg. Ale będzie ciekawe, co będzie dalej. Ciekawe, jak zapis gry wygląda. Dobra, czekamy. Czekamy. Podejdę troszkę tutaj. Może jakoś go wezmę, przekonam do siebie, żeby hałasu narobię. Dobra, podejdź, podejdź. O, o, dobra.
Just keep hitting the
Słyszał? Ej, co jest? Co się dzieje? Ej, wychodź, gościu. Kurwa, co jest z tą grą? Ja pierdolę. Co to jest? Czemu ta bramka się nie otwiera? Pojebało i mi jakąś popsutą grę wysłali w ogóle. Nie, no dobra, to zmieniamy to z recenzji na zagrajmy w krapa, no bo co inaczej? Może gdzieś indziej wieś jest, może tutaj gdzieś, może śmietniki trzeba uderzyć, nie? No patrzcie, nie otwiera się w ogóle.
Come here, you pussy.
Co się dzieje? Ja pierdolę, nic nie działa w ogóle, nie da się. A może w opcjach, może trzeba jasność zmniejszyć, żeby działało. Mniejszą jasność, zobaczę. Ty dalej się bramka nie otwiera. Ja pierdolę, no dalej się bramka nie otwiera. Dobra, da z powrotem, bo będzie może, może zadziała teraz. Dupa, dalej się nie otwiera bramka.
Just stay still so I can whoop you.
Coś się z tą grą stało. Oni mi popsutą grę wysłali. No to jak G T A sześć tak będzie wyglądała, no to ja mam tu w dupie, widzowie. No i po recenzji. Nie kupować, gra jest gównem, totalny krap i jebał pies Rockstarach. Cześć widzowie.